Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj kolejny odcinek, bo ponieważ wczoraj był, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to wczoraj, wczoraj był odcinek z, mogliście wygrać, jakby taki konkurs, mogliście wygrać e, Wilstara, jednorożca, więc jeżeli nie widzieliście, to zapraszam was koniecznie do poprzedniego odcinka. A dzisiaj taki troszeczkę informujący odcinek, bo muszę wam coś bardzo ważnego powiedzieć, co będzie się działo przez najbliższy czas. E, więc mam nadzieję, że wam się to spodoba, to co wam zaraz powiem. E, ale zanim to, to jeżeli chcecie więcej odcinków, to zostawcie łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego filmiku, bo odcinki są... No właśnie. Na tym muszę niestety przerwać, bo muszę wam coś powiedzieć. <laughs> Więc takie przejście trochę. E, no, ale po prostu nie wiedziałam, co powiedzieć i muszę już teraz to powiedzieć, e, bo przez najbliższy miesiąc, czyli od początku grudnia, czyli od dzisiaj, dokładnie od dzisiaj do trzydziestego pierwszego grudnia, przez cały miesiąc będą odcinki codziennie o godzinie piętnastej, przez cały miesiąc codziennie będą vlogmasy, codziennie będzie jakby daily świąteczne, więc przez cały miesiąc jakby macie świąteczne odcinki. W sensie może to nie będą takie świąteczne, świąteczne, bo ponieważ nagrywałam część odcinków jak jest jesień w grze, ale ważne, że są odcinki, co nie? E, ważne, że przez cały miesiąc są odcinki. E, trochę lipa właśnie, że wcześniej tej zimy nie było w tej grze, ale no trudno, no już tam się jakoś przeżyje. <laughs> No i niestety jest jesień na niektórych z filmów. E, na niektórych z filmów możecie zobaczyć, jak będzie jesień, na niektórych zima. Bardzo mała część będzie, gdzie jest zima. <laughs> Ale no niestety po prostu nagrałam jakieś dwadzieścia pięć filmów, gdzie jest jesień, bo wtedy miałam akurat wolne i mogłam sobie wszystko po prostu nagrać wtedy. A więc no akurat wtedy miałam taki czas, nie musiałam nic robić po prostu. I miałam po prostu wolny czas, więc no jakby wtedy nagrywałam, więc jest jesień. Yy, tam, no bo nagrywałam to jakiś, nie wiem, pół, pół tygodnia temu, teraz już tydzień w sumie. E, teraz już tydzień temu, e, więc no jeszcze nie było tej zimy, no niestety no nie było, no a chciałam właśnie, żeby było wszędzie zima, no ale tak to tu bym e, się nie wyrobiła i by pewnie codziennie nie były odcinki, tylko pewnie co Jakiś czas i by były przerwy, tak jak w tamtym e, roku, bo jeżeli dobrze oglądaliście e, tamto daily, to nie były codziennie odcinki, tylko były co jakiś czas, bo ja na przykład nie wyrabiałam się, bo po prostu nie nagrałam po prostu wszystkich odcinków na każdy dzień, no bo ja chciałam po prostu, żeby była właśnie ta zima w grze, nie? No i zostawiłam wszystko sobie na ostatni właśnie, na ostatnie te cztery dni. Zostawiłam sobie wszystko, no i no nie, nie zdążyłam nagrać, więc jakby no w tamtym roku po prostu to totalnie nie wyszło, ale w tym roku postanowiłam jakby, żeby to było lepiej i żeby to było fajniejsze i w ogóle, e, więc też zaraz wam tutaj wyświetlę, jak wygląda w ogóle kalendarz przez cały miesiąc, bo ja w ogóle bardzo lubię robić te kalendarze, o Jezu, one są najlepsze, bo wtedy dzięki temu kalendarzowi widzicie, jaka będzie emotka, więc możecie już mniej więcej sobie zgadywać, co nie? E, mniej więcej możecie sobie zgadywać właśnie, jaki może to być odcinek, więc ja właśnie lubię te emotki i lubię ten taki kalendarzyk fajny. E, też e, trochę z technicznych rzeczy, to intro i ontro w ogóle ro-, ro-, robi, <laughs> zrobiła mi Rose, która tutaj koło mnie stoi. E, niestety nie usłyszy się jej dzisiaj akurat w tym odcinku, bo jej tutaj ze mną nie ma, ale po prostu doszła do gry, e, właśnie gdzie nagrywam. E, więc pozdrawiam cię, Rose, jeśli to oglądasz. Dziękuję bardzo e, za intro i ontro, więc jakby przez cały miesiąc będziecie widzieć intro i ontro od niej, czyli wstęp i zakończenie, jeżeli ktoś nie wie. E, <laughs> więc tak, bardzo dziękuję, Rose. E, i tak to wszystko ja robię. Wszystko montuję i w ogóle, a jeszcze jedno, shorty będą pojawiały się, myślę, że co dwa dni, jeżeli będę w stanie zmontować wszystko, bo bardziej chcę postawić, żeby najpierw zmontować odcinki, a później shorty, więc mam nadzieję, że będzie co drugi, co trzeci dzień short, bo tam dużo się uzbierało, bo dużo osób też ze mną nagrało te shorty i właśnie e, tam tańczyliście akurat wtedy i e, no dużo się trochę tych shortów uzbierało, e, więc tak. E, mam nadzieję, że będziecie oglądać codziennie o godzinie piętnastej odcinki, e, <laughs> bo no pamiętajcie, że przez cały miesiąc są odcinki, będą fajne te odcinki, ja już nie mogę się doczekać, aż ja po prostu wstawię na ten kanał e, i aż w końcu będziecie je oglądać. Już nie mogę się doczekać. Ach! No więc tak. No to jest taki informujący odcinek, rozpoczynający daily, rozpoczynający vlogmasy, e, więc już po prostu się cieszę mega strasznie, że ym, jakby cieszę się z tego, że już to jest, że już jest grudzień, już są święta i cieszę się też z tego, że po prostu, ym, że Już jakby w tym roku uda się zrobić to daily na sto procent i nie będzie czegoś takiego jak pusty dzień i że w tym dniu akurat nie będzie odcinka. Niczego takiego mam nadzieję, że nie będzie, bo myślę, że uda mi się zmontować. Ale właśnie jeżeli będzie się długo przesyłał film na YouTube, to może być taki problem, ale myślę, że bardziej to będzie wtedy y, na przykład pół godziny później film, ale nie, raczej wątpię, y, więc raczej będzie na sto procent o piętnastej i przez cały miesiąc. Chcę, żeby tak było, chcę, żeby był przez cały miesiąc o godzinie piętnastej równo. Y, chyba że chcecie o szesnastej. To jeszcze mi napiszcie w komentarzu, ja zobaczę, co, ile jest więcej tych, tych, bo mi to obojętnie w sumie, czy o piętnastej, czy o szesnastej, jak wy chcecie w ogóle widzieć te odcinki, więc napiszcie mi w komentarzu szesnasta czy piętnasta, bo w sumie to mi obojętnie. A, dobra, bo ja już tam nagrałam wszystkie odcinki, gdzie mówię, że o piętnastej. To może w sumie, nie, napiszcie mi, napiszcie mi, co wolicie, piętnastą czy szesnastą i ktoś tu ja zmienię, zmienię, zmienię to w montażu czy coś. E, więc tak. <laughs> e, więc no. <laughs> E, więc napiszcie mi w komentarzu, czy wolicie o piętnastej czy o szesnastej. Jeszcze tutaj wstawię dzień wcześniej. E, się was spytam, żeby jak już będę montowała wcześniej, to żeby już to zmienić. Ale tak, no myślę, nie wiem. Ja w sumie chyba mi to obojętnie w sumie, o której to by, to by były te odcinki. No bo w sumie obojętnie mi. Chociaż nie, w sumie trochę by mi trochę, <laughs> trochę lepiej by mi pasowało o szesnastej, ale w sumie piętnasta? Dobra, jak chcecie, napiszcie mi w komentarzu, o której wolicie, o piętnastej czy o szesnastej. I wtedy będą, e, ja wam wszystko powiem i wtedy będą o tej godzinie i o tej. E, znaczy o, o tej albo o tej. Więc napiszcie mi, co bardziej wolicie. E, I tak. <laughs> Ja już, ja już, to jest odcinek pierwszy. Jeszcze tylko trzydzieści odcinków. Mam nadzieję, że będziecie oglądać i że będzie super i no. <laughs> W ogóle kocham. Super. Cieszę się bardzo. No, mam nadzieję, że będziecie oglądać odcineczki codziennie przez cały miesiąc. Czajcie? Cały miesiąc. <laughs> No. Więc tak. Zaraz wam, y, tutaj wcześniej już wam pokazałam ten kalendarz. Możecie sobie, nie wiem, jeszcze ja wstawię na społecznościach ten, e, oczywiście będzie na społecznościach e, ten kalendarz i będziecie widzieć właśnie jakie, w jakim tygodniu, w jaki dzień będą te emotki i, i tak. <laughs> No, on jest, w ogóle on jest bardzo taki kolorowy w tym roku, ten kalendarz. Jest taki fajny. Naprawdę, no. Więc ja wam tutaj właśnie mm, trochę daję wam podpowiedź w sumie, e, co będzie się działo. E, tutaj moje widzki są, dziękuję, jesteście tacy słodcy, ja was tak kocham. Jakby jesteście tacy słodziakami wielkimi. Serio, słodziaki. Słodkie mega. Dziękuję bardzo. Kocham was. <laughs> Więc tak. No, już wszystko wiecie. Yy, przez cały miesiąc są odcineczki. Przez cały miesiąc równo o piętnastej albo o szesnastej. Napiszcie mi w komentarzu, której wolicie. I wtedy ja się dopasuję do waszej godziny. E, więc tak. E, więc co? To chyba będzie te, koniec tego odcinka. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby nie, nie, żeby nie przegapić żadnego filmiku. I co? I widzimy się jutro o godzinie piętnastej albo o szesnastej, więc co? Pa! Buziaczki! Pa! Pa! Bajo! Do miłego oglądania jutro! Pa!